Tożsamość człowieka to też jest jakby punkt, jaki Bułhakow omawia na właśnie w kontekście przemiany Szarika w Szarikowa. Co sprawia, że człowiek jest człowiekiem? Bułhakow takie pytanie nam pośrednio zadaje. I coś, co jest interesujące, że jakby tu, zwłaszcza w kontekście tego człowieka sowieckiego, jest ta pokusa, aby stwierdzić, że nie ma, że tradycja nie ma wpływu na człowieka na przykład, że te przestarzałe wszystkie negatywne wzorce, jakie istnieją w społeczeństwie patriarchalnym, to wszystko jest negatywne. I że trzeba zacząć od zera i stworzyć nowy, racjonalny, równy system, który jest sprawiedliwy dla każdego. No, już słyszałem wiele razy tego typu opinie właśnie z ust tych wielkich, mądrych marksistów, którzy pozabijali miliony osób. No i to jest o tyle interesujące, że jednak ta tradycja jest istotna i wydaje mi się, że człowiek jest o tyle fascynującą, fascynującym bytem, że mamy w sobie te pierwiastki bardziej zwierzęce, u-, układ limbiczny, nasze odruchowe, jaszczurze odruchy na przykład, system dopaminowy, który pcha nas do zaspokajania podstawowych potrzeb, takich jak picie, jedzenie, bezpieczeństwo, reprodukcja i później poszukiwanie, kiedy te podstawowe rzeczy są zaspokojone. Chcemy te aspekty, ale mamy też niesamowicie bogate i stare dziedzictwo kultury, które o, trudno jest pojąć w ogóle skąd się wzięło, skąd się zaczęło brać. I tutaj przypowieści, mity nam o tym mówią, bajki, które kojarzymy z dzieciństwa, które są stare jak świat. To wszystko jest magiczne, niesamowicie głębokie i wpływa na naszą tożsamość, na to, kim jesteśmy, bo jesteśmy składową wszystkich tych rzeczy, co jest fascynujące i głowa może rozbolić człowieka, kiedy myśli o tym dostatecznie długo. Jaki jest wpływ kultury na nas i co się dzieje, kiedy tej kultury się pozbawimy. Wydaje mi się, że właśnie Bułhakow nam odpowiada na to za pomocą postawy Szarikowa, żebyśmy byli zwierzęcym na bardzo wczesnym etapie rozwoju stworzeniem, które jest w stanie tylko i wyłącznie kontrrewolucyjne idee. Wszystko, co nie jest Engelsem, Marksem, to jest kontrrewolucja. Teatr to kontrrewolucja. To też mi się podobało, jak czytałem na przykład książkę Raya Bradbury'ego czterysta pięćdziesiąt jeden stopni Fahrenheita, świetną dystopię na temat palenia książek. Tam się pojawia też jakby taki motyw: wyrzuć ludzi z teatrów, zostaw tylko klaunów. Ponieważ w tym świecie, w świecie bez książek, ludzie Nie myślą, nie rozmawiają. Sztuka coraz bardziej się degraduje i zniża do niskiego poziomu masowego. Tam jest streszczenie streszczenia streszczenia, streszczenie streszczenia streszczenia. Mamy brukowiec, mamy streszczenia, mamy... To też taki świetny fragment jest. Z tym streszczeniem możesz znać Szekspira i dotrzymać kroku sąsiadowi, że jakby to jest motywacja, żeby zapoznawać się z dziełami kultury, a potem już ludzie przestają rozmawiać ze sobą, bo nie mają o czym. Wszyscy są tacy sami, tak samo ukształtowani. To w tej dystopii jest bardzo analogiczne do świata, jaki Aldous Huxley w Nowym Wspaniałym Świecie tam przedstawiał. Stabilność, tożsamość społeczeństwa. Kiedy społeczeństwo jest jednakowe, jest stabilne, ponieważ nikt nie jest inny. No i tak jak w u Raya Bradbury'ego w czterysta pięćdziesiąt jeden stopni Fahrenheita jest taki ciekawy fragment. Zlikwiduj góry, z których ludzie by się porównywali. Czy jakby te książki sprawiały, że ludzie byli na górach. Chodzi tutaj o intelektualne góry, z których mogą patrzeć na innych ludzi i na których inni mogą patrzeć, zadzierać na nich oka. Więc to jest interesujące. Jak się to zlikwiduje, ludzie są tacy sami. I wszystko dotyczy rozrywki. Czyli w świecie, w którym nie mamy intelektualistów, nie mamy pola do popisu intelektualnego, mamy tylko i wyłącznie rozrywkę. No i jakby smutna dla mnie refleksja jest taka, że moim zdaniem nasz świat, trudno mi powiedzieć, w jakim, w jakim kierunku on zmierza, bo nie da się tego stwierdzić. Jakby jaki jest zeitgeist, to też można takie pytanie sobie zadać. Jest to trudne do stwierdzenia. Czy jaki jest duch czasu? Bo można powiedzieć, że zawsze jest jakiś duch czasu. Jaki duch czasu jest teraz? To jest trudne. Na pewno nie jest to tak oczywiste jak... A kurczę, już może nie wiem, ale chciałem powiedzieć, że to nie jest tak oczywiste jak w przypadku schyłku dziewiętnastego wieku, kiedy mieliśmy dekadentyzm. Bo to był wiek, w którym wiele przełomowych idei powstało. Był Nietzsche ze swoją śmiercią Boga, mieliśmy Dostojewskiego, który tworzył, mieliśmy naukowe idee, empiryzm i na sam koniec jeszcze Sigmund Freud w ogóle się pojawił, więc niesamowite rzeczy się wydarzyły wtedy. No więc ludzie byli ogólnie zagubieni i prawdy moralne, jakie były uznawane przez tysiąclecia, w, w kontraście do zachwytu nad naukowością, trochę zaczęły być blade. No i mamy właśnie wtedy takie powieści jak portret Doriana Greya, postać Henryk, Henryka, Lorda Henryka, który mówi o tym, że potrzebny jest nowy hedonizm, że grzech jest jedynym zabarwieniem dla człowieka. Tego typu ma poglądy, jest cynikiem. No właśnie cynizm jest bardzo popularny wtedy. Powątpiewania na temat dobra, zła, zachwyt nad sztuką, sztuka dla sztuki tak zwana wtedy była popularna. Tego typu idee.
Czy wtedy to dla tych ludzi było oczywiste, że żyją w dekadentyzmie? To jest trudne do <laughs> określenia. Może nie byli tego świadomi, tylko z perspektywy czasu to widzimy. Tak samo mnie interesuje, czy za dwadzieścia, czterdzieści lat ludzie będą patrzyli na dzisiejszy świat i będą myśleli, ach, te social media, telefony, komputery, to wszystko bardzo, bardzo spotęgowało chęć korzystania z taniej, szybko dostępnej rozrywki, wyrzut dopaminy i tylko to. Ale z drugiej strony widzę to sam po sobie, po osobach, jakie ja obserwuję na social mediach, po moich znajomych, że ten trend jakby się odwraca trochę. Modne staje się filozofia, zajmowanie się sobą, odrzucanie social mediów, to dbanie o zdrowie fizyczne, psychiczne, to wszystko staje się modne. Jakby nie picie alkoholu jest bardziej powszechne, wydaje mi się przynajmniej w moich kręgach, z moich obserwacji, niż jeszcze wcześniej trochę. Tak jak widzę, na przykład jak, jak byłem na studiach jeszcze, bo skończyłem tam studia magisterskie jakiś czas temu, jak szedłem na studia i widziałem osoby, które wtedy były powiedzmy w moim wieku, czyli dopiero co kończą, jeszcze są na tych imprezach, albo kończą, są na magisterce. Wtedy ja mając te dziewiętnaście lat, patrzę na te dwudziestoczterolatki i piją w umór. Jestem coraz starszy i potem widzę osoby, które idą na studia. I jestem w pozycji, kiedy to ja jestem tą starszą osobą na balu, na imprezie jakiejkolwiek i widzę te młode osoby. I picie alkoholu już nie było wcale tak popularne. Na przykład pamiętam, były takie wyjazdy integracyjne, Adapciak to był w naszym wypadku, bardzo pozytywna inicjatywa. Ludzie się spotykają przed studiami, poznają się, mają jakieś gry zespołowe, dowiadują się mniej więcej, na czym polega studiowanie, jakby takie tajniki trochę są nam sprzedawane wtedy. I na przykład starsi studenci mówią, pamiętajcie, żeby mówić panie profesorze do prowadzących i tak dalej. No i jak ja byłem na tym w dwa tysiące osiemnastym albo dziewiętnastym roku, to wszyscy tam łoili ostro. Ja też wtedy jeszcze piłem. I wszystkie zabawy, jakie były, były z alkoholem. Później, kiedy byłem jako fotograf, łamany filmowiec na tego typu wydarzeniu, robiłem fotorelacje, obserwowałem, jak to wygląda. I ludzie, którzy to organizowali, podsuwali jako opcję, że możecie albo pić wódkę, albo piwo, albo wodę. Nie musicie pić alkoholu. Co mnie bardzo uderzyło wtedy jako taki, taką dużą, wydaje mi się, różnicę światopoglądową, jaka nastąpiła w tym okresie. Stosunkowo krótki czas nastąpił, ale mimo wszystko duża, duża zmiana. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Nie mam pojęcia, jak ja skończyłem na piciu alkoholu i studiach, a wychodziłem od tożsamości człowieka. <laughs> Nie mam pojęcia. Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.